Moi drodzy, niniejszym chciałbym zaprezentować przyszłoroczny Puchar Europy Mistrzostw w Piłce Nożnej na festiwalu Przystanek Woodstock. Trzymaj mikrofon. Przepiękny i oby został na polskiej ziemi. No i ten puchar w tym ogromnym plecji etui z ochroną przyjechał, będzie z nami dwanaście godzin, chyba do godziny dwudziestej pierwszej. Pokażemy jeszcze go na dużej scenie, w całej publiczności woodstockowej i wróci do macierzy. Ale życzmy sobie, żeby także przez kilka lat pobył u nas, czyli tą całą, te cztery lata, bo nie wiem, czy to jest puchar przechodni, czy się go ma na stałe. Przechodni jest, tak? No to w takim razie chociaż na cztery lata miejmy go w Polsce, ale co by nie mówić, przez chwilę będzie razem z nami. Także super, super przeżycie. Nawet nie myślałem, że jest tak piękny i tak duży. Jest naprawdę co trzymać w ręku, kiedy się już go otrzymuje jako trofeum w piłce nożnej.
Przysta-
Nie, nie, no w ogóle nie, wiesz, jak do Monalizy, to po prostu trzeba tylko podejść, ale może na dużej scenie, nie wiem, czy będziemy trzymali to w tym wielkim pudle, czy dadzą go wziąć do ręki. No jak dadzą, to będę szczęśliwy.
Przystanek Woodstock e, coraz bardziej sportowy. Zaczynało się od meczu tylko między przystankiem Jezus a przystankiem Woodstock, a teraz proszę bardzo.
No, był sportowy od kilku lat. My jakby reagujemy także na wszelkiego rodzaju sytuacje, które mają miejsce na świecie. A więc ja przypominam, że dwa lata temu olimpiada była, to tutaj się też odbyła Woodstockowa olimpiada, gdzie były prawdziwe medale na, nie na sto metrów, a na dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, gdzie były sportowe zmagania, czy to był rzut kulą, pchnięcie kulą, czy skok w dal, ale także ślizg w błocie, czy taniec szarfą, który po prostu oczarował wszystkich. Bawiliśmy się w ten sposób i mówiliśmy, że chcemy wrócić do korzeni sportu, a więc do sportu takiego, który był za mm, czasów barona, yy, barona, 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 no barona, niech mu będzie, ale faceta, który wymyślił olimpiadę i kładł marynareczkę obok i po prostu ludzie startowali w takie uczciwe zawody. Myślę, że kiedy mówimy tutaj o Coubertin, kiedy mówimy o fair play, to chcemy też ludzi namawiać, żeby grali sportowo, żeby się zachowali sportowo, żeby stadion był tym miejscem, gdzie świetnie się bawimy. Jest to miejsce też dla bardzo ekstremalnych kibiców, ale żeby było bezpiecznie, żebyśmy mogli chodzić tam z rodzinami. No i ten pomysł podchwyciła firma Carlsberg, powiedziała, że im to też odpowiada. Szansą są mistrzostwa za rok, żebyśmy się nie pokazali od strony wyciąganych krzesełek, tylko wręcz przeciwnie, od strony takiego super, super, super grania. A na Woodstocku się gra, no przecież jest tu tylu ludzi, którzy kopią piłkę, nigdy, nigdy więcej. Przystanek Jezus i Pokojowy Patrol. Ostatni wynik był trzy trzy w meczu, ale potem w karnych żeśmy przegrali chyba pięć trzy. Ale dzisiaj bierzemy rewanż.